Nie wiesz, jaką wybrać aplikację do edytowania swoich filmików na YouTube? Nie wiesz, jaką wybrać aplikację do nagrywania ekranu?
W tym filmie je wam właśnie pokażę, więc zapraszam was do oglądania. A więc pierwszą aplikacją, jaką wam przedstawię, jest Kine Master Pro, której link będziecie mieli w opisie. Co do aplikacji, jest naprawdę według mnie najlepszą aplikacją do edytowania swoich filmików. Dlaczego? Otóż ma multum możliwości, od podstawowych po naprawdę zaawansowane, na przykład ściemnianie obrazu w danym momencie, przybliżenie, rozmazanie, dogranie dźwięku do filmu, różne efekty do pobrania, naprawdę dużo możliwości. Aplikacja jest po polsku, więc się połapiecie. Polecam ją każdemu, a teraz przechodzimy do nagrywarki. Co do nagrywarki, nosi ona nazwę A Z Screen Recorder, którą znajdziemy w sklepie Play. Co do aplikacji, nie ma co się do niej przyczepić. Dobra jakość nagranych filmów, duża liczba kratek na sekundę, ustawienie rozdzielczości jaką chcemy. No cud aplikacja, polecam wam ją bardzo gorąco. Mam nadzieję, że wam pomogłem, spodobał się wam mój film, więc zapraszam was do subskrypcji i łapkowania tego filmu. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć.